Witam Was wszystkich. Dzisiaj będzie o zróżnicowaniu, chciałem taki temat ruszyć, o zróżnicowaniu między ludźmi. U pana doktora, jak ci, którzy czytali książki pana doktora, na pewno wiedzą, doktor uzależnił zachowanie ludzkie, cechy charakterologiczne w głównej mierze od sposobu odżywiania, od proporcji w składnikach i od doboru tych składników. I ja do niedawna myślałem, że jest to stricte z tym związane, całkowicie, że regulacja osobowości, regulacja temperamentu, regulacja zdrowia będzie przebiegać według stołu. I wyobraźcie sobie, że znalazłem fragment, który chcę Wam przeczytać, że to jest tylko tak bardzo ogólnie, że doktor wiedział, że każdy człowiek jest inny, że między nami są dosyć spore czasem różnice. I mimo iż sposób odżywiania ma ogromny wpływ na te nasze cechy indywidualne, to doktor miał świadomość, że stosując kiedyś w przyszłości zunifikowany sposób odżywiania dla nas wszystkich, czyli perfekcyjne dostarczenie materiałów budulcowych, czyli białka, materiałów energetycznych, czyli tłuszczy i materiałów regulacyjnych, czyli węglowodanów w odpowiedni sposób i z odpowiednich substancji, z odpowiednich produktów, doktor wiedział, że to nie spowoduje, że my jako ludzkość staniemy się bezwolną, jednakową, wyrównaną taką papką, tak jakbyśmy wzięli farby, wymieszali kilkanaście kolorów i wszystko to razem wybełtali, zrobił się jeden taki smętny brud. <clears throat> Pan doktor o tym wiedział. Mnie kiedyś to przerażało, że w momencie, gdy wszyscy zaczną odżywiać się w sposób perfekcyjny, co najmniej optymalny, to, że będziemy tacy ujednoliceni, że nie będzie wariatów, nie będzie odskoków, bo wariaci są potrzebni, żeby ten świat był kolorowy, żeby ten świat zaczął tętnić życiem. No wyobraźcie sobie, że wszyscy chodzą tak, jak było to w latach powojennych w Chinach, nie? Wszyscy w tych samych mundurkach, gdzie tak jak w Korei jest 20 czy tam 22 fryzury na kima, nie? I nic poza tym, nie? I wszyscy są wsadzeni w takie same mieszkania. Wszyscy mieszkają, mają te same samochody, tak, pamiętacie. Te same na naszych ulicach mieliśmy tylko te parę pojazdów, od czasu do czasu coś przemknęło innego. Gdzie te nasze blokowiska były praktycznie w każdym mieście takie same, nie? Więc mnie przerażało, że ludzie staną się tacy sami, wyrównani, powściągliwi, mądrzy, intelektualni, tacy, wiecie, wysublimowani, no bo do tego to powinno doprowadzić. A tu okazuje się, że nie, tak nie będzie i przeczytam wam to.
W zasadzie wiedza przekazana czytelnikom w moich książkach jest wystarczająca dla prawidłowego stosowania żywienia optymalnego. Trzeba tylko z nią się zapoznać, zrozumieć i zastosować w praktyce. No oczywiście to jest bardzo proste. No i to trzeba zrobić. Oczywiście kto chce, nie? Czytam dalej. Nie ulega jednak wątpliwości, że każdy człowiek jest inny, niepowtarzalny. Nie ulega jednak wątpliwości, że każdy człowiek jest inny, niepowtarzalny. Liczba różnych chorób jest prawie nieskończona, gdyż ta sama choroba u każdego człowieka przebiega odmiennie niż u innych. Każdy człowiek odżywia się inaczej, ma właściwą tylko sobie przemianę materii. Ale doktor też pisał, że ta przemiana materii jest uwarunkowana od sposobu odżywiania, czyli co wkładamy do ust, jak oddychamy nawet, jak głęboko, jak szybko. Wszystko to jest uzależnione i to wpływa na przemianę materii. Tak. Każdy człowiek odżywia się inaczej, ma właściwą tylko sobie przemianę materii. Zatem zaburzenia czynności organizmu lub choroby spowodowane określonym modelem żywienia mogą przebiegać u różnych ludzi w różny sposób. Każdemu z czytelników moich książek mogą więc nasunąć się inne pytania czy przemyślenia, na które szuka odpowiedzi. Super to pan doktor ujął. Wszystko w pigułce, jak u lekarza. Tak, to za mną oczywiście w mojej galerii. To jest taki odcinek pożegnalny z tym obrazem. On za parę godzin jedzie w świat. Także nie jest on taki smutny jak na tym nagraniu z tymi moimi płytami, bo ktoś pisał, że jest to czarne, smutne, gdzieś jakieś... Nie, on nie jest czarny, smutny, tylko po prostu tak. Film nagrywany był w takich warunkach, a YouTube z tego nagrania zrobił taką czarną bryję. No ale taka została uwieczniona, taka poszła w eter i taka już chyba na razie zostanie. Bardzo się cieszę, że te płyty znalazły już swoich właścicieli. Ta seria już się skończyła, już jej nie ma, po prostu te płyty w poniedziałek będą rozesłane, wysłane do tych chętnych, którzy chcieli te obrazki. Jeśli będą zamówienia, no to domaluję, ale już będą to troszkę inne obrazki. Z tym, aha, jeszcze na koniec tak, aukcja jest do jutra, do godziny tam chyba 18, o ile pamiętam, tych moich obrazków. Dziękuję za osoby, dziękuję za wzięcie udziału, bo już niektóre osoby już licytują sobie, już się bawią. Także co więcej? Więcej Wam nagram na następny raz. Pozdrawiam Was serdecznie.